Damian, a może coś zapuścisz?
Dobra, nie ma sprawy.
Coś ty zapuścił.
No, nie, przepraszam, przepraszam. Nie ta płyta. Już zmieniam, już zmieniam. O, to jest to.
<laughs>
No dobra, ja stoję, a ty nie stoisz.
Ja się też się kręcisz.
Dobra, cześć, witamy w drugim odcinku. A do drugiego odcinka zachęcił nas fakt, że mamy już 200 widzów. Tak, będziemy robić bibę tutaj, jak wybudujemy ten dom. Na razie jeszcze biby nie będzie, bo nie mamy gdzie.
A teraz łapy w górę. Dobra.
No to dobra, czyli jak wspomniałem, budujemy dom. Mamy już trochę materiałów, tam jeszcze się trochę przetapia, przepala. Tu mamy to drewno ze starej bazy. Znaczy nie, nie rozebraliśmy starej bazy, tylko wzięliśmy ze starej bazy. Dobra, no to tak widzicie, tutaj pierwszą ścianę już zrobiliśmy. I tak ona będzie wyglądała. Tam mamy już portal do Netheru, którym się będziemy przenosić do pierwszej bazy.
I od razu przejście do tej pierwszej bazy.
Tam już jest zrobiony most. No ale dobra. No to zaczynamy budować. Kuba, widzisz schemat, nie? To tak masz budować, jak jest na schemacie, jak jest ta pierwsza ściana.
Gdzie? Aha, tak. Tylko, że tutaj nie ma.
Co nie ma?
Bo tutaj jest nether, znaczy portal i
No to tam zostaw, tam ma być wyjątek. Omiń, idź dalej.
to ma być 4, tak? 4 i ten.
4 stone bricka i jeden drewna.
Dobra.
Właśnie nie pomyślałem.
A ile w górę?
Aaaa!
Raz, 2, 3, 4. Też po 4.
Ale czekaj, nie, nie, nie. Drewno będzie tylko na rogach.
No.
No to co ty mówisz? Do końca jedziesz stone brickiem, a na rogu ma być drewno. O, telefon się do mnie odzywa. Ćwierka mi coś.
Telefonożył.
To będę czasami odpisywał, to będę czasami stał po prostu w miejscu. Dobra. No to już jakoś to będzie wyglądało, już możemy tu spać. Aha, ja nie zrobiłem dnia.
Skoro mowa o spaniu.
Dobra, my łóżek nie mamy ćwoku, bo nie wzięliśmy.
A ty wziąłeś tą wełnę, czy nie? W końcu.
Słucham?
Ty wziąłeś w końcu tą wełnę, co miałeś wziąć, czy nie?
Chyba tak. Zaraz patrz.
To zrób nam łóżeczka i pójdziemy hapsi.
O, tu nie ma. To wiesz co? To odpieraj ataki szkieletów i tak dalej, a ja zapierdzielam po wełnę.
Oj. Dobra. Jakie slow motion. <laughs> Ale to fajnie wyglądało. Dobra, zostałem sam.
Dobra.
Okej, to z Kubą uzgodniliśmy, że w tym odcinku chcemy poodpowiadać na kilka waszych pytań, które wysyłacie nam na naszą skrzynkę na YouTubie, na różne tam inne dziwactwa.
Facebooku i tak dalej.
Na Facebooku trochę mniej.
No.
Częściej w komentarzach zadajecie na kanale czy pod filmikami. Najczęściej zadawanym pytaniem jest Kuba zgadnij, bo on nie zna tych pytań i Kuba będzie zgadywał tylko.
Czy będę na cmentarzu?
To też. Ale jeszcze inne.
Ile macie lat?
Nie, to nie jest najczęściej zadawane pytanie. No domyśl się!
Nie.
Jezu, tak trudno.
Czy mogę wystąpić w programie?
Tak, zgadza się. Czy mogę z wami nagrać? Nie, nie możecie z nami nagrać, bo jak już wspominaliśmy, zresztą jak sama nazwa serii mówi, bracia w kwadratowym świecie, a nie bracia i ktoś w kwadratowym świecie, nie? Taki był ogólny zamysł tej serii, żebyśmy to my nagrywali tą serię.
No nie wiem, może jakiś konkurs.
Tam jakieś konkursiki może będą, ostatni był nie wypałem. I no po prostu to się nie przyjęło. Ale może teraz z okazji 200 widzów. Co wy na to? Kuba, co ty na to?
Może można zrobić jakiś serwer.
Ta, serwer.
Postawić.
Najpierw sobie kasę załatw. Trzeba było od DJ-a wziąć wczoraj.
Nie.
<laughs> Kuba był wczoraj na Falconie. Podobno było bardzo fajnie. Opowiedz o perypetiach z ochroniarzem.
Bo był... Jak to? Wystawa z Mass Effectem, a to jest wiadomo PG-18 i tak dalej. I z kolegą wchodziliśmy tam bez opieki żadnego tam rodzica i tak dalej. I nas wyganiał. Już chyba tam z 10 razy, czy tam 12. I po prostu nas już pamiętał i zapoznał się.
Creeper postanowił sobie zrobić przechadzkę po naszej ścianie. A zombie postanowił mnie zaatakować.
To ja może wezmę już swoje łóżko, nie chce mi się brać.
Weź ty chodź, bo tutaj mnie Creeper atakuje w naszej bazie.
No już! Ogniska ci. Game over.
Zrobił jeps jeps na naszej podłodze.
W sumie
I rozwalił 6 klocków desek. A i dał mi tylko 2. Co za ham. Jeszcze muszę sobie...
jeszcze dzisiaj jest Falcon, ale już nie chce mi się samo.
Ale Kuma nie ma z kim iść, bo ja... Zresztą ja nie byłem, bo nie miałem ochoty jakoś. Od początku miałem iść, ale... Na początku miałem iść, ale potem jakoś...
Nie, ja bardzo polecam. Falcon bardzo fajnie jest. Za 20 zł jeden dzień wejście. Było bardzo fajnie, można było sobie... Wiele konkursów było, w tym można było wygrać PlayStation 3. Co tam jeszcze było?
Teraz jak się zapłacą organizatorzy.
A, można było sobie za darmo w ten... pograć na Xboxie, na PlayStation właśnie 3, Modern Warfare 3 oczywiście, Battlefielda, Mass Effecta.
Tak więc jeżeli jesteście z Lublina, to warto udać się na Falcon. Czekaj, do kiedy jest Falcon? Do jutra? Czy do dzisiaj?
Do niedzieli.
O, no to właśnie, jeżeli jesteście z Lublina, warto udać się jeszcze na ostatni dzień konwentu. No i można nawet spotkać się z JJ-em. Chociaż to nie jest główną atrakcją, dużo ciekawszych rzeczy jest od tego spotkania.
No jak dla mnie.
Na pewno.
Na pewno jest też manga i anime.
Właśnie Kuba powiedział liczne konkursy i tak dalej.
O Star.
Kuba do mnie dzwonił z konwentu, grał w Gears of War na Xboxie, można było sobie pograć normalnie, tak więc wiecie.
Mortal Kombat, wiele gier było. I tych no, najnowszych z premier i tak dalej. Premiery w tym.
Ogólnie wszystko na najwyższym poziomie, idealne dla maniaków komputerowych, jak i takich fantastyki ogólnej.
Można było tam zjeść. To najśmieszniejsze było to, że ci, którzy przyjeżdżali z Warszawy, albo tak jak Jace, to spali na korytarzu.
No tak, oni spali na korytarzu, tak, sleep room, sleep room.
A najśmieszniejsze było to, jak JJ Joker poszedł spać na podłodze, tam było chyba tam pociąg i ten nockę i chciał mu się spać, to poszedł na tym spać na korytarzu i za godzinę była kartka w tym samym miejscu, że tutaj spał JJ Joker.
No a! Bo ludzie mieli podnietę, że JJ Joker odwiedza takie wsie jak Lublin.
Tak.
O Jezu, myślałem, że to zombie. <laughs>
Boom. Dobra. Obrabowałem, znaczy zabrałem z tych.
Dobra, bo wałem, znaczy zabrałem.
Obrabowałem, nie, złe słowo.
Kuba, już możemy tu spać.
Ty śpisz tu,
Do kąta mnie posadził. Ale czekaj, przydałoby się to trochę oświetlić, a jak głupi zrobiłem.
a ja w netherze.
<laughs> No idź, idź, idź.
Nie, wybuchnie.
Pamięta. Dobra, jakieś pochodnie, pochodnie to nie tu.
Czekaj jeszcze.
Ale to mi się też przyda.
Przy okazji jak ten, rozwaliłem te, jak to?
Diamond! Pochodnie, pochodnie, 34 pochodnie są.
Pigmeny. O. A i ten, zapomniałeś chyba pokazać, czy tam pokazywałeś.
A, tu mamy grilla.
Nie.
Patrzcie, tu jest nasz grill.
A w środku chwila?
Mamy trochę stejków i trochę cooked pork chopów. Bo byłem na polowaniu, ha, ha, ha. Tam w ogóle, Kuba, wiesz, że mamy tam bagna dalej?
Słucham?
Tam dalej są bagna, na razie tym zalepię.
Dobra. Co ty zrobiłeś?
Tymczasowo zalepiłem tam, nie czepiaj się.
No ale jest trochę ciemno. A ja nie mam pochodni.
A co ja robię?
Latasz, nie wiem. To i tamto.
Robię prowizoryczne oświetlenie. Już? Jasno Kubusiowi? Tak?
Nie.
Nie.
Jeszcze przytulankę.
A ja się pytam, czy ci jasno? Od przytulanki ci będzie jasno? Chyba że masz świecącą.
Nie. Nie.
Dobra. Próbujemy spać, pierwsza noc w nowym domu.
Nie. Nie, poczekaj, czekaj. Daj pochodnie.
Po co?
Bo jest za ciemno.
Czekaj, bo jestem na light i dlatego może jest mi tak jasno.
Dobra. Dawaj.
Aha. <laughs> Duży dom mamy.
Dawaj pochodnie. Dawaj pochodnie, ja sobie sam oświetlę.
Kubek na ołtarzu. <laughs>
I o to chodzi, będzie cieplej. Jeszcze podgrzewanie pod spodem lawy ten wyleję.
Dobra, śpimy. Pierwsza noc w nowym domu, haha. Wow, nic nas nie obudziło. Okrągłe słońce.
Proszę uwagę.
<laughs> Mam teksturki na 1.9 już przeznaczone.
<coughs> Ja tam nie lubię żadnych teksturek. Chociaż jakaś będzie fajna, to...
A kto przed odcinkiem szukał tekstur?
No ja! Może jakieś fajne będą.
Dobra, Kuba, włazimy na dach. Uwaga, praca na wysokościach.
Oho, widzę kogoś na wysokości. A pokój na ziemi.
<laughs> Dokładnie.
Coraz bliżej święta.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, nie umiem śpiewać.
No zobacz.
<laughs> No zobacz, jeps.
To będzie normalnie, tutaj zrobię posąg creepera, bez tych.
I może sobie zhakujemy trochę bedrocka. Co ty na to?
Nie?
<laughs> Bo my z Kubą... Nie, wystarczy, że obsydian damy. My z Kubą na naszym dawnym serwerze Creeperland mieliśmy Creepera, który wybuchał.
Po co? Gdzie?
Po prostu ładowało się go TNT, zamykało się i on po prostu robił jeps. O, kolejny zielony. Ogórek.
Świeczkę mu postawiłem. Zostaw, zostaw.
No, dlaczego one tak szybko wybuchają? O, woda.
O! A nie, to co wcześniej znalazłem.
A, byłeś tu, dobra.
Jeziorko. Czekaj, o jest. Świeczka.
Świeczka.
Jeszcze mu świeczkę postawię. O, tutaj. O! Trzeba uczcić pamięć.
No, creeperze.
Szczególnie ja.
Właśnie, bratobójca.
Jaki ty brat...
Ty bratobójca.
Nie.
Dobra, czekaj, teraz trzeba pomyśleć, jak zaaranżować górę.
A może jeszcze takie jedno pięterko?
No to czekaj, no właśnie o tym myślę.
Czy już od razu poddaszę?
No właśnie myślę.
No to poddaszę czy...
Będzie poddasze, ale tutaj będzie... Czekaj, zaraz zrobimy ten taras. Tutaj jeszcze...
To ja na poddaszu.
Taras na górze jeszcze, żeby był.
No to co? Rób falcon.
Co?
No rób falcon.
Ale że co, żeby spać na tym?
No balkon.
A, Falcon, balkon. Zapomniałem o tym. To był nasz żart sprzed iluś tam dni.
To ja może z tamtej strony. Muszę przerobić połowę 16. Chyba 16 będzie 64, no. Czyli 16 zwykłego drewna to 64 desek.
Zaawansowana matematyka to jest dla ciebie już.
Nie aż taka zaawansowana. No ma się to czwór.
Ale ty jesteś genialny. Przepraszam. Ja niedawno wstałem.
Damian za dużo imprezował.
Mhm, z wujkiem przy Modern Warfare. Chociaż dużo mi nie pozwolił przejść, bo chciał też sobie coś sam przejść. Ja zainstalowałem i sobie chwilę pograłem.
Nie. Damian miał imprezę z procesorami.
Ogólnie Modern Warfare 3 mniej mi się podoba niż Battlefield.
Ja chyba bardzo
Ale grałem, ale po prostu lubię tą serię i będę w to grał.
W ogóle jeszcze myśleliśmy nad czym to? Dead Island. No.
A właśnie, myśleliśmy nad koopem w Dead Island. I no nie wiemy.
Jest to bardzo fajna gra.
Z czego robimy dach?
Z wełny.
W sumie. Mamy tą wełnę, wziąłeś ją?
O.
Bo fajnie by było mieć dach z wełny.
A ja... No to co? Znów kurs.
No to leć. Ja tutaj coś pokombinuję jeszcze. Tururururu. Zrobię sobie pokój. Czekaj, tu będą nasze pokoje i trzeba je zrobić na środku.
To tam wszystko obliczaj i tak dalej.
To jest ten klocek? To. O! Żeby mieli koło siebie pokoje.
W ogóle na tym jeszcze co do Falconu, to widziałem mnóstwo ludzi, którzy nagrywali vloga z kamerami.
Czego mi się wydaje, że... Właśnie, mogę ci pożyczyć kamerę. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Znaczy, co każdy korytarz, co ten, co chwila tylko widzę gościa z kamerami, z kamerą i gada do siebie, do kamery.
Raz, dwa, 3, 4, 5, 7, 8. A, bo ja tego nie wliczyłem. Kurde, czekaj, nie, nie, nie. <laughs> Kurde. <clears throat> Przepraszam was za ten kaszel. I za chybę, i ogólnie. Czekajcie. Muszę odpisać.
Oho. Na wprost Pigman, a mi się chce jeść.
Co oho.
Bum.
Rzucę ci pork chopa.
Nie, nie wróciły.
<laughs>
Szkoda.
Hopsa, hopsa. I czekaj, teraz ile to ma szerokości?
U, następny.
Bo Kuba w ogóle <clears throat> rozwalił ten domek. Znaczy zepsuł, bo on miał być taki, że miał być po prostu takim kątem prostym, takim jakimś dziwnym kilku kątem, wielokątem, a Kuba go zrobił kwadratowego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
No tego napraw, no.
dziewięć, 10. Już mi się nie chce, taki ładny. 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Ja to naprawię.
Czyli na dziesiątym.
Dobra, jestem. W domku.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, dziewięć, 10.
Czekaj, może pamiętasz, gdzie to wełna? W magazynie? Czy gdzie?
Raz, dwa. W magazynie.
O, czekaj. W końcu jeszcze można rozebrać te dwa pomniki.
11.
Czyli jeden dalej. Tak chyba tutaj zaawansowana matematyka ogólnie, wiesz.
Nie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Okej, mamy pokoje po 10 kratek, co ty na to? 10 na 10 będą.
Ja pod daszem biorę.
Nie, no dobra, będziemy mieli pokoje.
Aha, dobra. Czyli muszę chyba trochę zostawić, bo wszystkiego nie zabiorę ze sobą.
To weź najlepiej jednego koloru wełnę.
To może niebieski. Jeszcze jest biały, brązowy, nie, czerwony i zielony. Ale zielonego to jest mało.
No raczej. <laughs> Fajnie to <clears throat> jak cela to wygląda. <clears throat> Kurde, to ja się przejeździłem, czy co? Pyk, pyk, pyk. W ogóle to powinniśmy nagrywać z dwóch perspektyw.
Ja dzisiaj nie za bardzo. Jeszcze przyściągam.
W ogóle to kamery powinniśmy nagrywać. Fajnie by było.
Słucham?
Kamery powinniśmy nagrywać, co się u nas dzieje ogólnie.
A.
No wiesz, nasze reakcje. A, creeper boom. A Kuba ma koszulkę Trollface'a.
No, pamiątka.
I przypinki.
Ja z takim śmiesznym tym dzieciakiem, co tak ściska pięść. Tak.
Zrób fotę, to wstawię.
Jeszcze z Niankata. No ale po co komu? Zdjęcie foto.
No nic, żebyś się pochwalił.
No ale po co się chwalić jak to?
No tak o. Żeby ludzi zachęcić, żeby pojechali na Falcona, bo tam są fajne rzeczy.
W ogóle tam śmieszne były takie maski. No.
No i po to. Będziemy mieli szklaną ścianę między pokojami.
Z tym się zgadzam. Chciałbym ten, znaczy nie miałem okazji pójść na mangę i anime. Na te prelekcje czy coś takiego.
Na panele. Prelejsy, tam jest prelejs.
Nie wiem, tam coś pisało. Znaczy tam pisało.
Było napisane.
No, było napisane.
Pani od polskiego by cię zabiło.
No.
<laughs> Trochę ciemno.
A tymczasem w domu nauczycielki. Minecraft, Minecraft.
Ciemno się robi, wracaj.
No już wracam, już jestem przy tym.
Wracaj, ty mój niewierny. Dobra, a jakieś szkło mam.
Jeszcze Damian, pamiętasz tutaj chyba... Nie wiem, co to było. A, kopalnia.
Ej, dobra, bo my mieliśmy na pytania odpowiadać, a tylko na jedno odpowiedzieliśmy.
A no tak.
<laughs> Dobra, to czekaj, to...
To w trakcie budowania będziemy odpowiadać.
No to dobra, to już można zacząć Szymek! Mój brat wszedł na serwer. Ciekawe. I zrobił to specjalnie, bo widzi, że my nagrywamy.
Co ty, Damian, tu zrobiłeś? Ja nie chcę takiego. Ja chcę na poddaszu.
Zamknij się. Nie masz wyboru.
Ja chcę na poddaszu.
Nie masz wyboru.
I w ogóle brzydkie te ściany.
Zakazuję ci mieszkać na poddaszu.
Brzydkie te ściany.
Zamknij się, nie znasz się.
Znam się.
Nie znasz.
Wyprowadzam się.
Nie chcesz ze mną mieszkać. Obok mnie.
Nie, bo brzydki dom budujesz.
Spadaj. Dobra, to każdy robi pokój sobie jak chce. To sobie usuń ten swój. A ja sobie swój dokończę, bo ja chcę mieszkać na dole.
Pomogę na poddaszu.
No to sobie przenieś.
Jej.
Tylko jeszcze nie ma poddasza.
A ty na parterze będziesz. No to...
No. To będzie moja sypialnia. Właśnie, będziemy mieli swoje osobne piętra. Nienawidzę rozwalać tego szkła. Bo ono jakoś takie dziwne jest trochę. No właśnie. Albo to ja nim nie umiem budować, albo ono jest takie dziwne.
Dobra. To może Damian tak...
O, jest git. Ale to co, hapsi hapsi?
No.
No to dobra, hapsi hapsi. I po hapsi hapsi odpowiadamy.
A może teraz, albo...
Po hapsi hapsi, nie.